Otworzyłem pudełko śniadaniowe mojej córki i znalazłem 160 zł z karteczka. Dzięki, że karmisz moje dziecko w tym tygodniu. Patrzyłem na te banknoty, jakby były z kosmosu. Moja córka Lena miała dopiero 7 lat. Nie wiedziałem, o jakie dziecko chodzi. Pismo było równe, ewidentnie dorosłej osoby, a kartka pachniała perfumami i miała nadrukowane kwiatki. Kiedy Lena wróciła ze szkoły, pokazałem jej pieniądze i spytałem, o co chodzi. Wzruszyła ramionami. To od mamy Oli. Ola nie ma w tym tygodniu kasy na obiady, więc dzielę się kanapką. Serce mi zmiękło, ale byłem też zdezorientowany. Dlaczego ta mama po prostu nie pakuje córce jedzenia? Następnego ranka przygotowałem dodatkowe śniadanie. Dwie kanapki, dwa soczki, więcej krakersów. Lena nic nie komentowała, tylko się uśmiechnęła. Super, tata. Ola będzie zachwycona. Cały dzień w pracy myślałem o tej dziewczynce. Po południu zadzwoniła szkoła. Panie Kowalski, musimy porozmawiać o Lenie. Zamarłem. Co się stało? Poleciałem do szkoły. W gabinecie dyrektorka pani Nowak spojrzała na mnie poważnie. Pana córka codziennie przynosi dodatkowe jedzenie i dzieli się z koleżanką. Normalnie nie pozwalamy na to z powodu alergii, ale chcieliśmy najpierw z panem porozmawiać. Wyjaśniła, że rodzina Oli ma ciężki okres. Jej mama pracuje na kilka etatów i ledwo wiąże koniec z końcem. Wniosek o darmowe obiady złożony, ale lista oczekujących jest długa. W międzyczasie Ola siedziała na przerwie obiadowej tylko z butelką wody. Lena to zauważyła już w poniedziałek i zaczęła dzielić wszystko na pół. Kanapki, jabłko, ciastka. Nawet oddawała sok, a sama piła kranówkę. Byłem dumny z córki, ale też rozbity. Żadne dziecko nie powinno chodzić głodne do szkoły. Powiedziałem pani Nowak, że będę pakował dodatkowe jedzenie, dopóki program darmowych obiadów nie ruszy. Zgodziła się, ale wspomniała, że mama Oli szuka ze mną kontaktu, żeby oddać pieniądze. Wieczorem ktoś zapukał do drzwi. Stała tam kobieta w fartuchu medycznym. Wyglądała na kompletnie wyczerpaną. Pan jest tatą Leny? Zapytała niepewnie. Jestem Marta, mama Oli. Pracuję w szpitalu. Wyciągnęła kopertę i próbowała mi ją wcisnąć. Wiem, że 160 zł to za mało, ale na razie tyle mam. W piątek dostanę wypłatę. Jej głos się łamał. Cofnąłem kopertę. Proszę to zatrzymać. Lena chce się dzielić, a nam niczego nie brakuje. Marta rozpłakała się na progu. Opowiedziała, że mąż zostawił ją pół roku temu z długami. Harowała jako pielęgniarka, sprzątaczka i jeszcze rozwoziła jedzenie wieczorami, żeby zapłacić rachunki. Wpadłem na pomysł. O której kończy pani pracę w szpitalu? Zwykle koło 17:30. Może przyjdziecie dziś na kolację? Lena ucieszy się, że Ola wpadnie. Marta była w szoku, ale się zgodziła. Godzinę później przyszła z córką. Ola była cicha, ale uśmiechała się najpiękniej na świecie. Dziewczynki pobiegły się bawić, a my rozmawialiśmy w kuchni. Okazało się, że Marta jest wykwalifikowaną pielęgniarką, tylko nie mogła dostać normalnej pracy na etat w mieście. Znała tylko ciężkie grafiki i beznadziejne dojazdy. Wspomniałem, że w przychodni przy mojej firmie szukają pielęgniarek i godziny są idealne dla samotnych mam. 2 tygodnie później dostała tam etat. Mogła rzucić dodatkowe prace i wreszcie spędzać wieczory z Olą.